Witaj. Co według mnie jest najważniejsze w budowaniu listy adresowej? Zapewne spotkałeś się lub spotkałaś się z tematem budowania listy adresowej i tego, że lista adresowa jest złotem internetu. I oczywiście ja się jak najbardziej z tym zgadzam. Natomiast mogę Ci bardzo dużo powiedzieć o narzędziach, jakie powinnaś wykorzystywać w budowaniu swojego biznesu. Jak również krok po kroku mogę Ci pokazać, jak te wszystkie narzędzia skonfigurować. Natomiast najważniejsze według mnie jest znalezienie odbiorców i znajomość tych odbiorców. Nie zbudujesz listy adresowej, jeżeli nie wiesz, kim jest Twój potencjalny klient. I moim zdaniem, zanim zaczniesz budować listę adresową, to musisz pośledzić swoją niszę. Musisz znaleźć swoich klientów, zobacz, gdzie oni są, gdzie oni przebywają, co wpisują w Google, czego szukają na Facebooku, czego szukają na forach internetowych, jakie problemy ich interesują, a dopiero wtedy będziesz w stanie utworzyć super idealną, po pierwsze, stronę przechwytującą, po drugie, ustawisz odpowiedni mailing dla tych osób, bo mailing musi budować po pierwsze relacje z Twoją listą adresową, ale musi mieć dużą wartość dla tych ludzi. Jeżeli nie będziesz wartościowa w tym, co piszesz, to ludzie wypiszą się z Twojej listy adresowej i Twoje całe wysiłki pójdą na marne. A więc jeszcze raz, uważam, że najważniejsze w budowaniu Twojego biznesu, w budowaniu listy adresowej w internecie jest znalezienie Twoich potencjalnych klientów i sprawdzenie, czym oni tak naprawdę się interesują, gdzie oni są, po co szukają rozwiązania swoich problemów, po co jest im to potrzebne. Może Ci to zająć dzień, może Ci to zająć 2 dni, tydzień, miesiąc. Pamiętaj, że musisz wyśledzić swoich potencjalnych klientów, by wiedzieć, w jaki target uderzać. Po co Ci to mówię? Bo spotkałam się w swojej pracy z wieloma osobami, które robiły listę adresową, umiały podłączyć autoresponder, umiały to wszystko włożyć na Facebooka, aby wtyczka, która służy do tego celu, perfekcyjnie zbierała osoby lubiące fanpage'a oraz zbierała adresy e-mailowe. Natomiast okazywało się, że po pewnym czasie, po pierwsze, reklama nie działała, ludzie nie klikali w tą reklamę, a nawet jak klikali, to nie zostawiali swoich danych. Jest to pierwsza oznaka tego, że Twoja reklama nie jest kompatybilna z tym, co piszesz na swoim fanpage'u, co oferujesz tym ludziom. Dlatego musisz wiedzieć, co twoi potencjalni klienci chcą Musisz im to dać, zaoferować, ale musisz do tego ustawić dobrą reklamę. Aby ustawić dobrą reklamę, oczywiście musisz znać tych swoich potencjalnych klientów. I to jest moje przesłanie do Ciebie. Nie buduj listy adresowej, jeżeli nie wiesz, kim jest Twój potencjalny klient i w jakich klimatach w internecie się obraca. Mam nadzieję, że pomogłam Ci troszeczkę tym stwierdzeniem i zabierzesz się od razu za śledzenie swoich potencjalnych klientów. Do usłyszenia następnym razem. Dzięki, cześć.